Cześć, witajcie. Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Dzisiaj Unresponsive, bo tak nazywa się nasz dzisiejszy bohater. Bohater? <laughs> Niech będzie bohater. Za sterami T-44-100, czyli bardzo fajnej maszyny. Ta maszyna jest raczej w wersji for fun, ewentualnie może robienie odznak biegłości. A spójrzmy, czy coś tu jest. Nie. Dwie. No to być może kolega starał się o zrobienie trzech odznak biegłości. Dużo amunicji premium, 43 pociski, 10 zwykłych, 3 burzaki. Przypominam, moi drodzy, na zwykłej amunicji ten czołg ma 190 peny, a na goldzie 247, więc ta różnica jest naprawdę bardzo duża. Mapa Erlenberg w trybie zwykłym. Kiedyś Erlenberg bardzo lubiłem, obecnie totalnie nie przepadam, ale losowanie jest na 10. tiery, więc tym bardziej uważam, że warto tę bitwę zaprezentować. Wprawdzie bez artylerii, zresztą jak zauważyliście, często te wyniki fajne, które ja pokazuję, czyli które wy nadsyłacie, są grane właśnie bez art, albo arty są niszczone bardzo szybko. I to ma niestety spore, spore znaczenie. Nasz bohater zrobił tutaj naprawdę bardzo ładny wynik i dlatego chciałem tę bitwę wam zaprezentować, bo wydaje mi się, że trochę szkoda byłoby, gdyby tego wyniku na YouTubach nie uwiecznić, zwłaszcza że no nie tak dawno, jeszcze w przeciągu ostatnich tygodni, bardzo dużo dostawałem powtórek z Progetto przed zmianami tych włoskich pojazdów, a raczej te 4400 aż tak często się nie pojawia. Co do samego Progetto, skoro już zacząłem ten temat, to przypominam, moi drodzy, że WG nie znerfiło go jako tako, tylko no nie można tam wsadzić dosyłacza, ale DPM pozostał na poziomie takim samym, więc tak naprawdę macie slot dodatkowy do wykorzystania na coś innego, ale to temat pewnie na jakiś inny odcinek. My mamy 0 do 0, zrobione 439 uszkodzeń, 302 punkty asysty, 830 uszkodzeń odbitych. No i granie tutaj na zamku. Ja nie jestem jakimś wielkim fanem grania w tych okolicach. No bo wcale nie jest tak łatwo robić uszkodzeń, chyba że wyjeżdżają tak jak ten centek przed chwilą, no ale też ten strzał poszedł jakoś dziwnie, nie udało się zadać uszkodzeń. Poza tym, żeby tutaj dobrze grać, to trzeba mieć dobrą depresję armaty. T-44-100 takiej świetnej depresji nie ma. Nasz bohater też dobrze kombinuje, celuje po włazach, stara się właśnie szukać gdzieś tam tych słabszych punktów, na które w ogóle może opuścić działo, żeby też za dużo wieży nie pokazywać, bo T-44-100 nie ma nie wiadomo jak dobrego pancerza.
1 do 3, 1118 uszkodzeń zrobionych. Większość naszych czołgów na flance wschodniej, w tym Maus, Tygrys 2 chyba na snajpie, bo wiemy, że w tamtych okolicach często, często czołgi wjeżdżają na nasyp i stąd snajpią. Wrogi Tygrys wyjeżdża bokiem, ale kij z Tygrysem, właśnie. Większym zagrożeniem była ta eseta. Teraz udaje się jeszcze w ostatniej chwili tego Tygrysa 2 strzelić, zgęsić. No i nasz bohater robi sobie asystę. Mamy 1612 uszkodzeń zrobionych, 838 asysty. No i ta eseteczka. S100 po buffie. Jak ten buff się sprawuje, ja jeszcze nie wiem, bo nie grałem, ale wy możecie napisać w komentarzach, jeżeli graliście esetką, jakie są wasze pierwsze wrażenia po zbuffowaniu, po zmianach tego pojazdu. Oczywiście musimy teraz szukać weak spota, gdzieś tam u góry jest ten włas, ale też musimy uważać na strzały od tej esetki, więc tutaj nasz bohater chce raczej sprowokować S100 do strzału. Teraz ładnie strzał w centka z gąsienicą, dzięki temu już mamy kolejną asystę. No i jest ten włas, ale znaczy ten punkcik słaby, ale wchodzi za 0. Dużo takiego gibania, udaje się teraz trafić, 2100 uszkodzeń zrobionych, 1619 asysty. Wydaje się, że esetka nie do końca ma pomysł na strzał. Strzela chyba w ogóle z burzaków, patrząc na to, co się dzieje z tymi pociskami. To musiały być pociski odłamkowo burzące. Tak, chyba. 3 do 5, teraz złapanie tutaj, próba złapania na gąsienicy. Czy się uda? Tak jest, udaje się. Oczywiście strzał z odłamkowo burzących. Nie wiem, czemu ta eseta wali z burzaków. Może jakąś misję ma na uszkadzanie modułów. Trzymanie teraz na gąsienicy. Nie wiem, czy tej esetce zrobiło się smutno, czy się po prostu poddała. 3130 uszkodzeń zrobionych. 1891 asysty. Prawie 1600 zablokowanych przez pancerz, to jest naprawdę spoko jak na takie losowanie. Teraz jeszcze FV na burzakach. Ja nie wiem, o co chodziło z tymi burzakami. Pantera na szczęście już burzaków nie używa, na szczęście dla niej, na nieszczęście dla naszego bohatera. Plutonowy Lansen C już na ogryzku, a mimo to wyjeżdża, mocno ryzykuje. No i teraz udaje się dobić FV-a. Czy Pantera się wychyli? Raczej nie, bo też jest na strzał. My wychylamy się, przyjmujemy strzał, jeszcze tracimy z gąsienicą. No i tu trochę szkoda, taka lipa się zrobiła, bo raczej myślę, że Unresponsive liczył na to, że przyjmie i od razu tę Panterę skończy, a należy ją pochwalić, że cwanie zagrała i złapała go na gąsienicę. 47 HP zostało. To nie jest dużo, jak dobrze wiemy, zwłaszcza że jest stan bitwy 6 do 6.
Tu się jeszcze wiele może zmienić, a nadciąga T95, wielki, pancerny, mocarny dywan. No i udaje się go przebić, ale to Pantera teraz wykorzystuje wykorzystuje to i niszczy naszego plutonowego. Kolmi Tygrys Camper zakończył już udział w bitwie i tu jest fantastyczne złapanie T95. Jakby ktoś nie wiedział, to właśnie, jeżeli T95 się źle ustawi, to mniej więcej pod takim kątem nie dość, że trzymamy delikwenta na gąsienicy, to jeszcze zadajemy mu uszkodzenia i możemy wielkiego, pancernego, naprawdę solidnego amerykańskiego TDK wydoić niczym po prostu, no, niczym jakąś krówkę, no bo jak to inaczej nazwać. Fantastycznie ograny ten T95, 4991 uszkodzeń na koncie, prawie 2000 asysty, 10 do 7. No i mając te 47 punktów wytrzymałości ciśniemy w stronę miasta. T10 no na pewno nie jest na jeden strzał, więc też trzeba uważać. Tu chyba kolega się zagapił. Ten drugi kamień to już raczej zrobiony, przejechany specjalnie, ale wydaje mi się, że ten pierwszy to taki niezauważenie, celowanie po włazie gdzieś tam po wieży, nie udało się trafić. Szarfutur wyjechał i bez problemu skończył lufę. My mamy tylko jednego fraga, ale uszkodzenia naprawdę przy takim losowaniu robią wrażenie. Zwłaszcza, że tam właśnie farmione i na esecie, i na T95, więc no na tierach wyższych. Jeszcze 4 niszczyciele czołgów zostały w grze. 268 wersja 4, szwedzki Tedek, Su-130PM i Waffenträger 9 tieru. Mamy teraz 268 boczkiem. Ładne teraz zgęszenie razem z zadanymi uszkodzeniami. No i też będziemy mogli go tak trzymać na gąsienicy chyba i farmić. Czy to się uda? Nie, jednak się naprawił, więc kto wie, co tam się stało. Ale zwróćcie uwagę, że on dostał plombę za tysiaka, która wpadła jeszcze nam na konto po asyście. Dzięki temu mamy 2983 punkty, 3000 praktycznie punktów asysty. Teraz 3115, więc już przekroczone to jest 8,5 tysiąca około uszkodzeń łączonych przy takim losowaniu. Teraz jeszcze przestrzał na WTK. Wykończyła tego niszczyciela nasza Jagoda. 5700, 3100, czyli prawie 9000 uszkodzeń łączonych. No i gdzieś jeszcze jest Su-130PM, czyli ta radziecka premka, radziecki Tedek. Była ostatnio widoczna na linii 0. Jest, nie możemy oddać teraz strzału, bo jesteśmy w wodzie i ona zostaje błyskawicznie wykończona. Wygrywamy 15 do 9 i zobaczmy na wyniki.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Moi drodzy, za bitewkę ten Unresponsive uzyskał odznakę mistrzowską Asa Pancernego. Do tego medal wsparcie, stalową ścianę i dużego kolibra. 3115 asysty, 5944 uszkodzenia własne. No to mamy tutaj 9000 około uszkodzeń łączonych. Jeden frag dało naszemu dzisiejszemu bohaterowi 1930 punktów bazowego expa. Piękny wynik bazowego expa. Ogromna przepaść nad resztą drużyny, chociaż należy tu pochwalić i jak Pancera Esto i Mausa te dziesiątki wzięły na siebie ciężar gry, ale sporo czołgów. Waffenträger, T28, Char Futur, Rheinmetall, Lansen E75, naprawdę, naprawdę tutaj sporo czołgów zagrało dobrze, zresztą w stronie wroga też kilka pojazdów zagrało dobrze, z tą różnicą, że jednak no ta Eseta i T95, które się dały wyfarmić jak dzieci, już niekoniecznie. 38 strzałów oddanych, 33 trafione, 25 z penetracją, na te prawie 6000 uszkodzeń, tylko jeden strzał na dystansie powyżej 300 metrów, chyba w tego WTK, o ile się nie mylę, przejechane prawie, nie no, trochę powyżej 2,5 km w plecy, 8700 kredytów, ale myślę, że bohaterowi szkoda nie jest tych kredek. Wynik fantastyczny, moje gratulacje, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się ta bitwa podobała, jaki wynik osiągnięty przez naszego dzisiejszego bohatera. Nagrodźcie go koniecznie łapką w górę, jakimś komentarzem. Ja oczywiście jak zawsze dziękuję moim patronom za wsparcie, dziękuję też wszystkim osobom, które nie przewijają reklam i zachęcam Was do zerkania w informacje w opisie filmów. Widzimy się w następnych materiałach, życzę Wam miłego dzionka, do zobaczenia, cześć!